Pani profesor, bardzo dużo mówimy o tym, że efektywne leczenie zawsze pozwala redukować koszty wynikające z absencji chorobowych. Wiemy też, że jeżeli choruje dziecko w rodzinie, to choruje cała rodzina. I stąd też pytanie, jakie to są koszty dla systemu ochrony zdrowia, kiedy jest dziecko chore, chore przewlekle i ten rodzic często musi zostać jednak w domu.
Znaczy ja myślę, że jednak powinniśmy patrzeć na to z tej pierwszej strony, która jest taka, że no w razie choroby tego dziecka do 14 roku życia mamy od lat to prawo do zasiłku opiekuńczego przez 60 dni w roku. No i to jest jakaś też gwarancja bezpieczeństwa socjalnego, ponieważ zasiłek jest wypłacany z funduszu chorobowego i on pozwoli nie tylko na sprawowanie przez pewien czas tej opieki, ale także na zorganizowanie jej, jeżeli to jest coś dłuższego. I ja myślę, że my tutaj nie obserwujemy od wielu lat jakichś takich tendencji związanych na przykład z nadużyciami, czy też z jakimś gigantycznym wzrostem kosztów. W żadnym wypadku czegoś takiego nie można tutaj powiedzieć. Natomiast muszę powiedzieć, że myśmy odegrali tą kluczową rolę, jeżeli chodzi o okres pandemii, kiedy rzeczywiście musieliśmy w bardzo dużej skali zorganizować, przejąć na siebie wypłatę tych dodatkowych zasiłków opiekuńczych, które związane były z okresem pandemii, kiedy no też nie funkcjonowały te instytucjonalne rozwiązania i to wymagało naprawdę ogromnych nakładów pracy w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Ale na dzisiejszy Kongres Zdrowia Dzieci i Młodzieży to ja patrzę z takiej perspektywy, że po pierwsze, jakiś czas temu rozpoczęliśmy Kongres Zdrowia Kobiet. My mamy świetną platformę elektronicznych zwolnień. To jest taka reforma cywilizacyjna, porządkująca ten obszar. I tam widzimy nie tylko kto na co choruje, ale też w strukturze jakościowej, ilościowej dynamikę. I mogliśmy w tym kongresie z tych baz danych wyciągnąć wiele fantastycznych informacji. Podobnie było nie tak dawno na kongresie pierwszym mężczyzn, zdrowia mężczyzn, a teraz na Kongresie Zdrowia Dzieci i Młodzieży chcę między innymi powiedzieć, że chociażby system orzecznictwa na rzecz dzieci i młodzieży można też uporządkować, też pomyśleć o takiej platformie, jaką stworzyliśmy dla osób aktywnych ekonomicznie, co pozwalałoby też na lepsze analizy i wnioski na przyszłość.